Pogoda nie rozpieszcza, jak widać. Chociaż może jak dla mojej branży to nie taka zła pogoda. Chociaż ja powiem, że ludzie zawsze mówią, o idzie sezon, idzie zima i idą stłuczki. A latem też się dzieją różne inne rzeczy. Ja wolę osobiście letni sezon, bo robota jest o wiele prostsza. Zimą niestety, no, trzeba się położyć czasami w śnieg, w błoto. Trzeba gdzieś dojechać, się odkopać, zakopać. No, są różne przypadki ciężkie. A czy klienci chcą jakoś specjalnie dopłacić <clears throat> za takie właśnie ciężkie warunki pracy? To jakoś mi się nie wydaje. Dlatego ja nie lubię zimy osobiście. Ale nie o tym chciałem. Jedziemy po samochód, po Mercedesa 124 w benzynie, sedan, który właśnie wyszedł spod ręki lakiernika. Jest to samochód dla mojego stałego klienta. Nie będę może mówił dla kogo, bo nie wiem, czy ten pan sobie życzy. Ale jest to naprawdę solidna baza, po prostu do odszykowania, tak bym to nazwał. No, były tam jakieś drobne rdzawki przy klamkach, przy antenie, tam gdzieś na klapie, takie typowe dla 124 miejsca, gdzie po prostu trzeba było to odświeżyć, ale ten samochód naprawdę jest w bardzo dobrym stanie. I według mnie warto go odświeżyć. Dlatego też właśnie tam, gdzie trzeba było, został podmalowany. Pojedzie jeszcze do innego warsztatu na uzbrojenie. Uzbrojenie listew, różnych tam rzeczy, boczków, jakieś konserwacje, na takie już dopieszczenie. Ale w mojej ocenie warto to zrobić. W przypadku tego egzemplarza naprawdę warto. Mercedesy to taki temat bliski mojemu sercu. Dlatego też pokażę ten samochód z bliska. Mam nadzieję, że nam pozwoli pogoda jakkolwiek na to. No, cenię sobie po prostu kunszt wykonania tych samochodów, materiały, jakość materiałów, z których oni to wtedy robili w tamtych latach. No naprawdę w porównaniu do tej dzisiejszej plastikowości, no to zasługuje na uznanie.
Wiem, że też jest wielu, wielu amatorów, wielu, wielu znawców tematów, wielu też takich zajawkowiczów na punkcie właśnie Mercedesa i lat 70., 80. czy wczesnych 90. Dlatego pokażę go z bliska, pokażę, co mi się w nim podoba, na co warto zwracać uwagę, bo ja tych samochodów już też obejrzałem ileś tam set <clears throat> i znam słabe punkty tych samochodów, naprawiałem te samochody, miałem z nimi do czynienia, więc zajrzymy w takie newralgiczne miejsca i pokażę, na co warto spojrzeć przy zakupie takiego samochodu. Tak, na szybko pokażę, bo za bardzo też nie mam czasu. No tu poszła całościówka. Chociaż czy była potrzeba do końca, to nie jestem przekonany, ale może, żeby zgadzały się odcienie, było warto to w całości zrobić. Jakieś tam drobne wtrącenia, coś tam, nie będę się tu... Ogólnie dobra robota lakiernika, nie będę się tu pastwił. Coś tam można poprawić, ale to się da poprawić, to co ja już znalazłem. Nie będę się tam, mówię, pastwił. Ogólnie jest bardzo dobra robota. Środek, bardzo ładny środek tego samochodu jest. Widać po tych takich elementach newralgicznych, że nie są powycierane. Nawet jest jeszcze taki oryginalny zapach Mercedesa w tym samochodzie z tamtych lat. Ładna podsufitka. Szkoda, że nie ma tego szyberdachu. Ja lubię szyberdach. No ale jest klima za to. No w tamtych czasach to jeszcze były taka zasada, że albo klima, albo szyberdach. Chociaż w Mercedesie można było mieć jedno i drugie. O, odmalowane listwy też. Ładnym tym takim półmatem, satyną. Pokażę jeszcze z drugiej strony. Podwozie w bardzo ładnym stanie. Tutaj już widzę wydech wymieniony. Nowe zaciski, tarcze. Oryginał Mercedesa, widać? Gwiazdkę? Chyba widać. No.
No ja tutaj oceniam też po takim elemencie stopień zużycia. Zobaczcie tutaj, czy nie jest wyślizgane od kolana. One bardzo często tutaj od kolana miały to wyślizgane, a tutaj jest jeszcze, no delikatnie powiedzmy, że no, że delikatny połysk ma to, ale ogólnie jest jeszcze struktura zachowana, czyli jest bardzo dobrze. Bardzo ładne drewno. Nie chcę tutaj tego odsłaniać wszystkiego. Ładny jest ten niebieski środek, bo ktoś to tutaj poprzyklejał taśmami. Nie będę, bo on jeszcze idzie na warsztat do poskładania. Słuchajcie, bardzo rześkie zegary. Te 190 tysięcy niecałe wydaje się być sensowne, jak najbardziej na ten samochód. Ładne drewno, ładna kierownica, chociaż ja widzę, że ona jest tutaj już obszyta. To i tak po tym sercu widzę, że ona jest rześka i nie kręci się. To też tak się też sprawdza kierownica w Mercedesie, czy ona się kręci. Nie kręci się. Mówię, ładny ten. Bardzo ładnie przerzuca automat, znaczy nie jechałem nim, ale tylko tyle, co zdążyłem wjechać, to po prostu przy zmianie biegów przód, tył nie ma tych charakterystycznych szarpnięć dla tych samochodów, które mają milionowe przebiegi. Wszystko bardzo delikatnie tutaj ładnie chodzi. Pedały. Tu mógłbym się pokusić o taki eksperyment na tym pedale, czy ta gumka nie jest wymieniona, bo z tyłu będzie numer i powinien być rocznik. Pokuszę się o to. A, no i taka ciekawostka, to ja już wiem to, <laughs> słuchajcie, jestem w stanie się założyć, że na tej gumce będzie numer części 123. Mercedes chyba do dzisiaj nawet robi tą gumkę właśnie z tym numerem części, od beczki. Czyli sprawdzone tematy od wielu lat. Po co poprawiać coś, co działa? Patrzcie, 123. Nie wiem, czy to widać. O. 123. Nawet w mojej SC221 taka sama gumka występuje w CLS-ie, w G-klasach, wszędzie. Nawet w tych dubajskich G-klasach, tych bogatych szejków. Oni mają właśnie od Mercedesa 123. A chciałem jeszcze zobaczyć, czy to jest jakiś rocznik tu nabity. No rocznika niestety nie widzę, ale widzę, że to jest oryginał. Jest gwiazdka. Także ta gumka pewnie ma te 200 tysięcy. Założę to z powrotem, żeby tutaj <laughs> nikt mnie nie posądził, że coś dźwignąłem. No i motor. Bardzo ładnie to tutaj wygląda. Pachnie oryginałem. To są dobre silniki ogólnie. Wszędzie tak jak ja lubię, oryginalne wlepki niemieckie, ocynki, czujniki, wszystko widać, wtyczki, peśle. Wszystko pachnie oryginałem, czyli tak jak lubię.